No i jednak się udało. Zaczęłam trochę wcześniej, bo mój program do streamingu trochę mnie skonfudował. Nie wiedziałam, czy jestem na Facebooku, czy nie jestem na Facebooku, czy będzie ta transmisja na Facebooku dostępna również, czy nie. Ale jak widzę, udało się wszystko i ruszyliśmy. Kochani moi drodzy, jest godzina 20, piątek, 16 dzień maja. Ja się nazywam Iza Jagosz i witam Was na cotygodniowym spotkaniu, podczas których to są takie spotkania, które odbywają się cyklicznie od wielu, wielu, wielu lat. Na YouTubie to 174. spotkanie, a na Facebooku 7 lat już się z Wami spotykam. Co piątek z małymi wyjątkami, takimi na przykład jak Wielki Piątek. Kochani moi drodzy, to jest spotkanie na żywo, powtarzam to zawsze i powtórzę to również dzisiaj. To nie jest żaden knitterski vlog, ono odbywa się w czasie rzeczywistym. Ja jestem tutaj, po drugiej stronie znajdują się drutoholicy, drutomaniacy i drutomaniaczki z całej Polski, z całej Europy i z całego świata. W związku z tym patrzcie na datę i na godzinę, jeżeli oglądacie to, co się tutaj właśnie dzieje w czasie innym niż piątek, 16 dzień maja, 20:01, w innym czasie słyszycie te słowa, to znaczy, że oglądacie powtórkę, a jeżeli oglądacie powtórkę, to nie zadawajcie mi pytań, bo ja nie będę w stanie na te pytania odpowiedzieć. Spotkanie jest interaktywne, ja pokazuję, odbywa się i na moim kanale na YouTubie, i na fanpage'u na Facebooku. Przed moimi oczami w tej chwili przebiega czat, który jest połączoną siłą czatów z Facebooka i z YouTube'a. Wy widzicie tylko te informacje, te komentarze, te wiadomości, które wyświetlają się na waszej platformie albo na tej platformie, na której oglądacie to spotkanie. Najczęściej na początku ja się witam i pokazuję komentarze tych wszystkich osób, które dołączyły do tej transmisji. Najczęściej się witam wymieniając te osoby z nazwiska. Dziś nie jestem w stanie tego zrobić. Będę po drodze, po kolei próbowała poprzeklikiwać te komentarze, tak żebyście je zobaczyli. Ktoś mnie kiedyś zapytał po co. Ano po to, kochani moi drodzy, że wy na YouTubie nie widzicie tego, co piszą osoby z Facebooka, osoby z Facebooka nie widzą tego, co piszą osoby z YouTube'a, dlatego bez czytania przeklikam te wszystkie komentarze. Będzie trochę krócej dzisiaj. Pominę powitania, pominę ten bardzo ważny, wiem, dla wielu z Was element, dlatego włączam te komentarze, żeby się przynajmniej wyświetliły na belce tutaj na dole. Natomiast ja nie będę wcale ukrywać, że mam za sobą bardzo ciężki okres, bardzo ciężki czas i dziękuję wszystkim tym, którzy przekazali w moją stronę słowa wsparcia. Słuchajcie, jutro u mnie urodzinowy event. Ja o tym evencie za sekundkę jeszcze kilka słów powiem. Powiem też o tym, co mam na sobie, bo to nie jest absolutnie moja robota. Ja się nie zajmuję szydełkowaniem totalnie. Szydełko w moim przypadku wykorzystywane jest jedynie do wykańczania dekoltów albo do zamykania oczek w momencie, kiedy chcę, żeby te oczka były zamknięte bardziej ściśle, bardziej ciasno. Nie operuję szydełkiem, być może kiedyś się za to szydełko wezmę, ale na ten moment i do tej chwili nie miałam takiej potrzeby, ja dziergam tylko i wyłącznie na drutach, a to, co mam na sobie, to jest dzieło naszego kolegi Artura, który wykonał tą bluzeczkę. Bluzeczka to jest projekt Perula autorstwa Kotek i Motek. I teraz wyleciało mi z głowy imię dziewczyny, która to zaprojektowała. Przepiękna bluzeczka, wiem, że Artur dziergał ją szydełkiem 3,75, chyba że zweryfikuję tą informację, ale mam nadzieję, że Artur do nas dołączy. Kotek i Motek, pojedyncza nitka włóczki, która nazywa się Ecojari, to nawet w tym konkretnie kolorze, kolor antyczny koral numer 14. Zaraz się dowiem, ile włóczki na to poszło, bo ja niestety nie miałam nawet głowy, żeby ją zmierzyć. Pokażę Wam ją zaraz w całości. Prześliczna. Wychodzi z tego tylko tyle, że z Ecojari można na szydełko zrobić. Jest Artur. Właśnie widzę, że Artur dołączył. Artur, gdybyś mógł nam napisać w komentarzu trochę więcej na temat tej bluzki, ile czasu Ci to zajęło, ile czasu zajęło Ci zrobienie jej, uheklowanie, jak to się mawia u nas na Śląsku, chociaż ja to w zasadzie Małopolska, ale na Śląsku również.
Jakbyś mógł coś więcej napisać, to ja chętnie na pewno wszyscy, którzy teraz na mnie patrzą, się dowiedzą więcej. Ile poszło włóczki, jak długo robiłeś ten projekt? Przypominam, Perula, Kotek i Motek, wzór szydełkowy, czyli nie do końca mój, ale przepięknej urody, nie będę wcale ukrywać. Ja się szykuję do zrobienia takiej fajniejszej sesji. Dzisiaj chciałam koniecznie pokazać to, co Artur zrobił, potem wstanę i pokażę tą bluzeczkę bardziej, wyraźniej, w pełnej krasie, ale to za sekund kilka. Kochani moi drodzy, trudny czas, mam jeden dzień z głowy, taki jeden pełny dzień, ponieważ te osoby, które oglądają mój Instagram i mojego Facebooka, wiedzą już, że niestety mój kot Megatron nie dał rady, przegrał z FIP-em i odszedł we środę wieczorem na moich rękach. Ja po prostu patrzyłam na to, jak umiera i to było dla mnie najgorsze doświadczenie w życiu, więc przepłakałam całą noc, cały wczorajszy dzień, nie byłam w stanie się ruszać. Dzisiaj przyszłam do pracy, próbowałam coś tutaj zrobić, ale nie będę wcale ukrywać, że ta ogromna ilość makijażu, które mam na twarzy, to jest wynik tego, że ja jestem po prostu zasmarkana, zapuchnięta i liczę tylko na to, że jutro podczas tego całego zamieszania chociaż trochę zapomnę o tym wszystkim. Jestem na dużym niedoczasie, ale na tyle, na ile dziewczyny tutaj walczyły naprawdę dzielnie, na tyle, na ile mogłam ja, starałam się przygotować do tego jutrzejszego spotkania. Spotykamy się o godzinie, startujemy o godzinie 14, o 15 będzie torcik, o 13:30 już otworzą się podwoje tego miejsca, w którym jesteśmy, ale jeszcze od rana dziewczyny będą kręcić motki, bo starałyśmy się wypełnić wszystkie półki, ale nie wszędzie się udało. Było tego po prostu za dużo, a tak jak mówię, te kilkanaście godzin mojej nieobecności, mojej absencji zrobiły swoje, co tu dużo gadać. No, ale generalnie nawet jeżeli czegoś jutro nie zdejmiecie z półek, to będziemy Wam dosyłać. Ważna informacja jest taka, że to na tym jutrzejszym spotkaniu tylko i wyłącznie dla uczestników spotkania będzie specjalna promocja, która będzie się odbywała tutaj właśnie w tym miejscu. Będziemy mieli takie motki i to też będzie oferta tylko i wyłącznie dla tych, którzy tutaj przyjadą, takie motki, których nie można kupić na stronie. One będą, jeżeli ktoś oczywiście będzie miał chęć i wolę, będzie można sobie je tutaj kupić na miejscu. Specjalna promocja dla uczestników tego spotkania jutro, natomiast dla wszystkich pozostałych osób od niedzieli, od północy w niedzielę startuje promocja na włóczki, tylko i wyłącznie na włóczki ze sklepu www.lgmp.pl i ta promocja potrwa aż do kolejnego piątku, aż do przyszłego piątku, czyli w przyszłym tygodniu na kolejnej transmisji ja tą promocję zamknę i ją odwołam. Więc czasu będzie dużo. Oczywiście jest tylko jedno niebezpieczeństwo, takie mianowicie, że jakieś włóczki, które są w tej chwili na półce, będą się kończyć, bo kończy nam się powoli Recikoton, chociaż niektórych kolorów naprawdę jeszcze sporo zostało. Kończy się Recikoton powolutku, nie wszystkie włóczki zostaną szybko uzupełnione, bo proces produkcyjny jest taki, a nie inny, więc różnie może być z Happy na przykład, bo na pewno nie dojadą w przyszłym tygodniu, będą za parę tygodni dostępne znowu jeszcze przed latem, więc coś tam się skończyć może, ale generalnie promocja będzie trwała praktycznie pełne 5 dni. Niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, 6 dni. Dobrze powiedziałam? Tak. Więc będziecie mieć czas, żeby sobie takie zakupy zrobić. A jutro dla uczestników spotkania, przypominam, Kalwaria Zebrzydowska, ulica Krótka 5. Można sobie ten adres wpisać w Google, a jak wpiszecie w Google adres Kalwaria Zebrzydowska Krótka 5, to naprawdę jak po sznurku doprowadzą Was mapy Google w to właśnie miejsce. Na Facebooku i na Instagramie są posty, nawet na TikToku taki post się pojawił, albo taki film się pojawił z adresem, który doprowadzi Was w to miejsce, które w sobotę będzie najbardziej popularnym i najbardziej odpowiednim miejscem na dziewiarskiej mapie, przynajmniej tutaj na południu Polski. Także zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś jeszcze nie podjął decyzji, pogoda może być różna. Ja z przerażeniem patrzyłam na niebo, myślałam, że uda nam się pięknie zagospodarować balkon tutaj z widokiem na góry, ale balkon nie ma żadnego zadaszenia, więc balkon jest w tej chwili pusty. Przenieśliśmy kanapy na rampę tak zwaną, pod wiatę, bo jak gdyby zaczęło padać, to przynajmniej tam na zewnątrz będzie można trochę czasu spędzić. Cała reszta tutaj właśnie nie gwarantuje nikomu miejsc do siedzenia, bo nie ma ich tutaj jakoś mega bardzo dużo. Nie trzeba się w żaden sposób zapowiadać, nie trzeba się w żaden sposób zapisywać. Jeżeli jesteście gdzieś w pobliżu, to zapraszam serdecznie od godziny, tak jak powiedziałam, od 14, w zasadzie od 13:30 do ostatniego gościa będziemy tutaj, będzie poczęstunek mały, więc na pewno głodni stąd też nie wyjdziecie. Pogoda ma być różna, więc jak komuś miałoby się nudzić w domu, to zapraszam tutaj do nas na spotkanie. Mnóstwo dziewczyn, mnóstwo chłopaków, którzy znają się tylko i wyłącznie <clears throat> z internetów, czyli znają swoje niki, oglądają swoje zdjęcia, które gdzieś tam zamieszczacie, publikujecie.
Będzie tutaj właśnie, będzie można ich na żywo poznać, zobaczyć, zaprzyjaźnić się, a jak wiem, bo doświadczam tego od kilku lat, te przyjaźnie, które się tutaj zawiązują między dziewczynami, tutaj cała ekipa już w Kalwarii Zebrzydowskiej od wczoraj jest i spędzają dziewczyny razem czas, przyjechały wcześniej, żeby móc się nagadać, wygadać, bo mówił, że jak przyjeżdżają tylko na sobotę, czyli w piątek wieczorem, to wszystko się tak szybko dzieje, że one nie mają czasu się sobą nacieszyć, więc są to przyjaźnie, które zawiązują się tutaj, a potem trwają przez długie lata. Zapraszam do tego naszego fantastycznego dziewiarskiego świata. Warto wpaść, warto nas odwiedzić, warto tutaj zajrzeć. Miejsce jest magiczne, a ja nie będę wcale ukrywać, że będę tutaj czekać na Was i potrzebuję Waszej obecności, żeby zapomnieć o rzeczach, które mam przed oczami cały czas, a które miłe dla mnie nie są. Kto się tutaj pojawił jeszcze w tak zwanym międzyczasie, chyba na Flornitkach skończyłam. Grażyna z Lęborka, Adno mówi, że autorka wzoru to Agnieszka Reduch. O, bardzo Ci dziękuję. Właśnie próbowałam sobie bardzo mocno zapamiętać. Agnieszka Reduch, Kotek i Motek, ale Ekojar, pojedyncza nitka, włóczka z LGMP w 100% recyklingowa. Tu jest bawełna z recyklingu i 10% poliestru recyklingowego. Fantastyczny projekt, muszę Wam powiedzieć. Prześliczna robota. I Artur mówi tak, 5,5 motka, szydełko 4, około 2 tygodnie, ale z przerwami, bo jest w fazie remontu. No wiadomo, jak facet to musi młotkiem jeszcze podziałać przy okazji, nie tylko szydełkiem. I wszystko jasne. 5 motków pojedynczej nitki, szydełko, pamiętajcie, zużywa, jest bardziej włóczkożerne niż druty, bo na drutach te nasze oczka mają po prostu prostą niteczkę, prostą pętelkę i możemy je sobie zaplatać, żeby tworzyć tą dzianinę, tworzyć to coś, co sobie wymyślimy, a szydełkiem trzeba machać dużo więcej i generalnie rzeczy, które są, dlatego szydełko najczęściej, jeżeli mamy jakąś włóczkę w ręku i ona jest, ma informację przeznaczoną, informację, na jakie druty jest przeznaczona, to te druty najczęściej są cieńsze niż rozmiar szydełka, którego używamy do dziergania takich rzeczy, bo szydełko po prostu zużywa więcej włóczki i te dzianiny są grubsze, więc mamy pełną informację, 5,5 motka, szydełko numer 4. Arturowi zajęło to 2 tygodnie, ale tak jak powiedziałam, miał remont. Jeżeli macie ochotę, zapraszam tylko szydełkowych ludzi. Kotek i Motek na bank ma jakąś swoją stronę, gdzie można takie projekty kupić, a Agnieszka, mogę tylko powiedzieć, że Agnieszka zrobiła naprawdę Przepraszam za kolokwializm. Agnieszka odwaliła kawał dobrej roboty, tworząc takie oto cudo. Ja się tutaj teraz, że tak powiem, podniosę, wstanę. Piękny karczek, fajna bluzeczka, karczek okrągły. I spodnie, ja zanim tutaj do Was przyszłam, to biegałam w takich, wiecie, gaciach roboczych i nawet z takimi spodniami, może nie dresowymi, ale takimi naprawdę bardzo luźnymi, ona wyglądała bardzo fajnie. Ja nie podejmuję się czegoś takiego zrobić samodzielnie, bo tak jak powiedziałam, szydełko to jest dla mnie póki co czarna magia z lekkimi przebłyskami, tylko te przebłyski są zbyt lekkie, żeby się wziąć za dzierganie tego typu rzeczy, ale jeżeli ktoś ma ochotę, to ta bluzeczka udowadnia, że wcześniej jeszcze też pokazywałam Wam zdjęcia Asi Waszak i jej rzeczy dzierganych na szydełku, że EcoYar, pojedyncza nitka EcoYar, szydełeczko 4.0 daje radę. Mnie się, Artur, bardzo to podoba, bardzo mi się podoba ta bluzeczka, no i oczywiście jak będę mieć więcej zdjęć, to będę pokazywać również i promować Twoją pracę, pracę Agnieszki, a przy okazji również moje włóczki. Jest Dorota, Elizabeth, czekajcie, patrzę, wszyscy piszą, że jest deszczowo, no i właśnie a propos tej pogody, ja dzisiaj miało teoretycznie lać przez cały dzień, ale okazało się na koniec, że wcale tak bardzo źle nie było. Oczywiście popadało sobie i nawet teraz coś tam kapie na zewnątrz, ale było dosyć dużo takich chwil, kiedy było piękne słońce i też na to jutro liczę, chociaż no ma być chłodnawo, więc będziemy pewnie siedzieć w domu. Przelatuję teraz przez komentarze. Dziękuję Wam jeszcze raz za wsparcie. Kasia jest z nami również. Kasia tutaj jedzie z wielkim tortem. Ten tort odpalamy o godzinie 15. Przypominam Wam. No i to tylko, co chciałam jeszcze dzisiaj powiedzieć, przypomnieć, zwrócić uwagę, to właśnie to, że pamiętajcie o najdłuższej promocji w ciągu roku, to jest promocja urodzinowa z okazji 7. urodzin strony www.lgmp.pl. Ta promocja rozpoczyna się dla wszystkich w niedzielę o północy i trwać będzie aż do przyszłego piątku. Sylwia pozdrawia z Instytutu Neurologii. Sylwia, ja Cię też bardzo mocno przytulam. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. No i raz jeszcze zachęcam do odwiedzin. Flornitki mówi, że ma nawet wzór na tą perulę. Fakt, wzór fajny. Ja mogę powiedzieć, że nawet bardzo fajny. A jeszcze jak się, słuchajcie, ma coś, co się dostało, że tak powiem, bez roboty, to naprawdę jest to tak fantastyczne, tak superowe, tak wspaniałe, że ach, nie pytajcie. No dobrze, mieliśmy dziewczynę z Colorado, jak widzieliście, deszczowy New York jest z nami także, a Adno pisze, że Agnieszka jest szalenie zdolną projektantką i ma wspaniałe wzory szydełkowe i nie tylko. No więc to mogę tylko powiedzieć, wpadajcie do Kotka i Motka również, a u mnie możecie sobie do tych rzeczy kupić włóczki w kolorach wszelakich. Agnieszka z Colorado nam życzy wspaniałego weekendu. Artur się cieszy, bo bał się, czy się będzie podobać, a ona pięknie pasuje. A widzisz, ja wiem, że pięknie pasuje. Jak to mawiają niektórzy, ładnemu we wszystkim ładnie. To był dowcip oczywiście, ale nie, naprawdę Artur, mega mi się podoba. Koronkowa, piękna robota. Jeżeli ja się zaczęłam zastanawiać, czy nie wziąć szydełka do ręki przypadkiem i nie zacząć też szydełkiem działać, to znaczy, że na początek Agnieszka odwaliła kawał dobrej roboty, tworząc taki projekt, a potem ty robiąc taką właśnie bluzeczkę dla mnie. Kochani moi drodzy, tak jak powiedziałam, dziś nie będzie długo, ja będę się z wami powolutku żegnać. Wpadłam tutaj tylko na chwilę, bo po pierwsze nie chciałam pytań, co się dzieje i dlaczego mnie nie ma. Formę mam taką, jaką mam, boję się, że zaraz mi się zacznie język plątać, a mam już, wiecie, łzy na końcu nosa i boję się, że się rozkleję. Kochani moi drodzy, jutro będzie transmisja również. Oczywiście będzie zapisana, będzie transmisja stąd, z tej całej naszej urodzinowej uroczystości. Wejdę i na Facebook, wejdę i na YouTube, więc gdzieś pewnie w okolicach godziny 15 zaglądajcie, a nawet jeżeli się okaże, że nie uda Wam się dotrzeć na ten czas i na to miejsce, to się nie martwcie, bo transmisja oczywiście będzie zapisana. To wszystko, co jest za mną, to wszystko, co jest z tamtej strony jest już praktycznie gotowe. Jutro takie ostatnie szlify. No i co mogę powiedzieć? Czekam na Was. Spróbuję, słuchajcie, zdjąć teraz kamerę. To jest bardzo karkołomny pomysł. Pokażę Wam, zobaczcie, to jest taka wielgaśna lampa z jednej strony. Spróbuję Wam pokazać trochę więcej przestrzeni, o ile oczywiście uda mi się, czekajcie, podziabane kable, o ile, mam nadzieję, że przy okazji nie rozłączę kamerki. Jutro oczywiście będę pokazywać więcej. Tam to wszystko sobie pięknie czeka. Ile się dało, tyle zrobiliśmy. Tam jest ten, teraz będziecie widzieć moje odbicie. Tam za oknem widać góry, trochę się teraz ostrość rozmyła, ale może wrócić.
Tu jest kolejny kawałek przestrzeni. Tam jest jeszcze jedno miejsce, tak zwany fitting room, ale tam nie dojdę, bo jak tam zacznę chodzić z tym kablem, to będzie dramat ogromny. No i teraz się spróbuję odwrócić. Cała ta kanapa to jest to nasze miejsce. To jestem ja. I spróbuję teraz odstawić kamerę na miejsce i jakoś się tutaj z powrotem ustawić jak należy. Ta cała przestrzeń jutro będzie wypełniona osobami, które są bardzo pozytywnie nastawione do życia, więc w takim towarzystwie fajnie spędzić czas. Tak jak powiedziałam, od 13:30, w zasadzie od 14:00 można nas tutaj odwiedzać, ale my zbyt szybko nie skończymy tego spotkania, więc nawet jeżeli po południu dojdziecie do wniosku, że warto tutaj podjechać, to po prostu wpadajcie. Przypominam raz jeszcze adres na koniec. Kalwaria Zebrzydowska, ulica Krótka 5, to jest taka mała ulica pomiędzy płotami, bez asfaltu, tylko po prostu utwardzona droga, się po prostu wjeżdża, a potem jak się już wjedzie, to już będzie widać miejsce, gdzie jesteśmy, bo będą tam wszystkie tropy wiodły, ludzie, którzy będą tutaj wchodzić, was po prostu poprowadzą. Do zobaczenia w takim razie jutro. Ja już dziś bardzo, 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 bardzo mocno dziękując za wszystko, będę się z Wami żegnać. Biegnę do swoich kolejnych zajęć, tak żeby na jutro być w pełni formy i w pełni sił. Dziękuję Wam raz jeszcze. Spotykamy się w przyszły piątek o godzinie 20, wtedy już pełnowymiarowa transmisja, a jutro o godzinie 15, gdzieś w okolicach godziny 15 zaglądajcie na Facebook i na YouTube, bo będzie kawałek relacji z tego wszystkiego, co tutaj się będzie działo. Do zobaczenia w związku z tym. Dziękuję Wam raz jeszcze za wszystko, ściskam, no i pamiętajcie, bardzo ważna rzecz i bardzo ważna informacja, te wszystkie osoby, które jadą do mnie albo przyjechały tutaj do mnie, wiedziały, że ich obowiązkiem jest zabrać ze sobą, jeżeli nie będą pewne, że zdążą na niedzielne wybory do siebie, żeby zabrać ze sobą specjalne zaświadczenie o prawie do głosowania. Pamiętajcie, że w niedzielę są wybory, dlatego idziemy, nie marudzimy, wybieramy, głosujemy na swojego kandydata, bo jeżeli chcemy mieć możliwość potem marudzenia i narzekania, że ktoś nie robi tak, jak chcielibyśmy, żeby robił, to nie wolno nam zostać w domu. Ściskam Was z całych sił raz jeszcze, dziękuję. Życzę cudownego, fantastycznego weekendu i z większością z Was do zobaczenia do jutra. Czekam tutaj na Was. Dziękuję Wam, że będziecie, dziękuję Wam, że jesteście. Asia Waszak napisała, jutro Ci wszystkie smutki miną i nie będę wcale kryć, że na to właśnie liczę. Asiu, Kasiu, Doroto, Moniko, Janino, Elu, Agnieszko, Wszystkich imion pewnie nie wymienię. Czekam tutaj na Was z niecierpliwością. Zabierzcie swoich facetów również. Już wiem, że nie będzie Irka, króla Irka, ale mężczyźni wcale nie muszą siedzieć w samochodach. Oni tutaj mają zawsze swój kącik i całkiem nieźle sobie radzą, siedząc albo razem z nami, albo w swoim gronie. Także mężczyźni drodzy, jak przyjedziecie ze swoimi kobietami, to wchodźcie tutaj. Nie czekajcie w samochodzie, przebierając nogami, tylko możecie naprawdę spotkać tutaj też swoich fajnych kumpli z swojej płci, z którymi można o męskich sprawach, nie tylko o drutach i włóczkach pogadać. Do zobaczenia, kochani. Trzymam się tego, że jutro będzie już dużo lepiej i czekam tutaj na Was z niecierpliwością. Pamiętajcie, w niedzielę zaczyna się duża promocja. Jak ktoś ma ochotę kupić włóczki, to może warto podtrzymać tą chęć zakupu jeszcze przez kilkadziesiąt godzin, chociaż, tak jak powiedziałam, może się okazać, że jakaś włóczka się w tym czasie wyprzeda, ale nie myślmy źle, myślmy tylko pozytywnie. Do zobaczenia, kochani, do widzenia, ściskam Was z całych sił, pa!